Ciągle tu przychodzę.
Wiesz, o co mi chodzi. Była u mnie Eliza i mi wszystko powiedziała.
Wszystko? Czyli co?
Czemu taki jesteś? Dobrze wiesz, o co mi chodzi.
O Dorotę.
Eliza mówiła, że nocowałeś u niej.
Tylko tyle ci powiedziała? Bo mi zrobiła awanturę. Więc proszę cię, jeżeli masz mi coś do powiedzenia, to wykrztuś to z siebie, a nie zasłaniaj się Elizą.
Ty i ta Dorota? To coś poważnego?
Dziecko. W moim wieku nie miewa się przelotnych miłostek. Przecież znacie historię Doroty. Byliśmy parą przez parę lat w liceum, a potem na studiach Dorota poznała kogoś innego i mnie zostawiła. Przeżywałem to jako zakochany młodzieniec, ale potem poznałem waszą matkę i byliśmy szczęśliwi przez prawie 40 lat.
Wiesz, co czuje mama?
Nic, bo nie żyje.
Jakoś trudno mi uwierzyć w to wasze przypadkowe spotkanie. A może romansowałeś z nią za plecami mamy? A jak umarła, tylko czekaliście trochę dla przyzwoitości.
Ja powiem to raz. Nigdy, przenigdy nie zdradziłem twojej matki. I proszę cię, żebyś nie oceniała mnie twoją miarą.
Słucham?
Mam ci przypomnieć? Jak 2 lata temu przyłapałem cię, jak wychodziłaś z hotelu z kochankiem? Jak mnie błagałaś, żebym nic nie mówił twojemu mężowi, mamie i siostrze? Maciu, myślisz, że w moim wieku chodzi o seks?
Przepraszam cię, tato. Przepraszam. Dałam się zmanipulować Elizie, wiesz, jaka ona jest. Przepraszam cię.